Cześć, ja mam na imię Wojtek, to jest kanał Za Kółkiem, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam troszkę świat za innego kółka. Za kółkiem New Hollanda. Dla wszystkich wielbicieli Renault można wyregulować? Można kolankiem prowadzić? Oj tak, można. Nie jak w Renault. W Renault nie da rady. Co dzisiaj robimy? Placyk za nami, ten tutaj o, cały. Ze względu na to, że w Polsce panuje, a jestem w Polsce teraz, panuje dosyć duża susza, mało dawno mi padało, to na placu się tak kurzy jak diabli. Więc wzięliśmy, pożyczyliśmy od kolegi beczkę i będziemy ten plac. Co my będziemy z nim robić? Zakrapiać? Deszczyć? Nawadniać? Pryskać! Będziemy pryskać wodą cały, cały ten plac. Zobaczymy, jak wam się to spodoba. To jest ciągniczek marki New Holland. Waży 5 ton i 60 koni ma. Jakoś to tak jest. Całkiem spory ciągniczek. Za nim tutaj jest podczepiona beczka, tak jakby asenizacyjna, bo ona ma, posiada tutaj, jest wałek odbioru mocy i tutaj, tu w tej skrzynce jest pompa, która mogłaby zasysać, tylko że my nie umiemy tego włączyć. Nie wiem, czy to w ogóle działa tutaj. Tu trzeba by było, gdzie ono to jest? Tutaj trzeba by było na tym zaworze, tu trzeba by było na tym zaworze przekręcić, a to stare, nieużywane, pierwszy raz w tym roku. Zrobiliśmy wariant zupełnie inny. Tam w dole jest pompa zanurzeniowa. Wężykiem, wężykiem i wężykiem lejemy tam do góry. Tak, tak, skrzynka jest tam dlatego, żeby się wąż nie zaginał. Co będziemy dalej robili? Jak już się napełni cała beczułka, jak to się wszystko napełni, bieremy to i będziemy cały plac. Ten plac już gdzieś tam na którychś filmikach widzieliście już, albo i nie, a jak nie, to zapraszam. Chciałem, żebym nie był gołosłowny, pokazać placyk, jak się kurzy. A jeszcze na żwirownię sobie pojedziemy, też tam pochlapiemy trochę. Podejrzewam, że wieczorem, żeby zostało na jutro rano, żeby już się tak nie kurzyło. Tu to chodzi też i czystość w kabinie, uciążliwość biznesu, w sensie, żeby sąsiedzi tutaj okoliczni nie mieli jakichś pretensji, uzasadnionych zresztą, i żeby nie wdychać tego paskudztwa. Z tego miejsca pozdrawiam Kubę i całe Drako. Tu od tyłu to widać tak. W ciągniku rolniczym jest szybka. Tu jest zamykane, można na kilka etapów przymknąć, domknąć albo ją całkiem otworzyć. I tak jak mówiłem, z tyłu mamy beczułkę. Z góry tego nie widać, widać tylko pompę. Tu w ciągniku mamy jeszcze tak zwane osprzęty. Skrzynia biegów zasadnicza, ręczny gaz, ręczny hamulec. Tu jest przekładnia główna, czyli na wolne biegi, czyli reduktor, szybsze drogowe można zmieniać. Sterowanie tyłem, w sensie jest i siłowniki z tyłu i z przodu są. Tu jest włączanie WOM-u, czyli wałka odbioru mocy. Światełka. Tu jest tak zwana przód-tył skrzynia. Jest neutral, chcę jechać do przodu, neutral, chcę jechać do tyłu. Tu jest standardzik, światła, wycieraczki, regulacja, obroty. A tam jest ciśnieniomierz do pompy, podejrzewam, bo w megapaskalach. Nie wiem, do czego ten ciśnieniomierz. Radyjko jest, klima jest, szyberdach nawet jest. Drzwi się otwierają. Po angielsku to jest suicide doors, Czyli po polsku jak kurołapce. Ale tak się po prostu lepiej wysiada. Wysiądę niezgodnie z zasadami BHP, bo przodem to jest, nie uczcie się tego. Dobrze, mamy ciągniczek. Całe to oprzyrządowanie służy do tego, żeby pług śnieżny tutaj zimą, żeby odśnieżać po prostu okoliczne wioski. Ten siłownik jest odpowiedzialny za ruch tego całego ramienia góra-dół, a ten tu jest dodatkowo, widać, że jest niezałożone. On służy, żeby pług, bo tutaj na tej osi pług się skręca lewo, prawo, zależy jak mi potrzeba. I zależy też jaki pług jest, bo różne są pługi. Tutaj kółka prawie przednie to mi do pasa sięgają. Zbiornik paliwa, Greta, patrz, jedyne słuszne. Tutaj mam klucz udarowy, żeby zamknąć w ogóle tą klapkę. Dobra, idziemy dalej. Tylne koła to mi do piersi sięgają. Tutaj są jeszcze dodatkowe guziki, bardzo często to jest akurat widzę do WOM-u, do wałka odbioru mocy, żeby go włączyć, jeżeli potrzebuję, jeżeli miałbym takie urządzenie, które bym potrzebował tu jakoś uruchomić. Bardzo często jeszcze tu w ciągnikach są jeszcze guziki, żeby sterować tymi siłownikami. Te siłowniki podnoszą osprzęt taki jak brony, pług, różne inne dziwne rzeczy. Tu jest jak w ciężarówkach standard na przyczepę odbiór powietrza. Tu hydrauliki jest odbiór, a ta hydraulika steruje, zaraz wam pokażę z tyłu, steruje jak mocno to się ma rozbryzgać ta woda. Tu są dalej wyjście na różne hydrauliki, bo te ciągniki mogą dużo, dużo różnych sprzętów ciągać. To już są kombajny praktycznie. To nie jest zwykły ciągnik, który ciągnie. I tu jest tak zwany rzeczony ony, wałek odbioru mocy. Idzie aż do pompy, w tym przypadku aż do pompy. Tutaj jest pompa. Z tego co się orientuję, to jest ssąco-tłocząca pompa, bo ta beczka może, z tego co ja się orientuję, może jestem w błędzie, ta beczka może służyć też jak tak zwany szambonurek, czyli odbierać odpady płynne. <laughs> Czy rozpryzgać je tak jak spod zwierzyny później na polach, to w Holandii przez Benelux jak się jedzie to czuć. To właśnie jest czymś podobnym bardzo rozpryskiwane. Ewentualnie do punktu zrzutu, jeżeli to są jakieś komunalne odpady. I tutaj, tam jak hydraulika wychodziła, to już pokazuję i objaśniam. Ta hydraulika idzie tutaj wzdłuż przyczepy i tu steruje tą zasuwą. Ja tu teraz przykerkowałem, bo tu umówmy się, uszczelnienia po zimie nic nie trzyma. Ta zasuwa hydraulicznie się otwiera lub zamyka. Normalna zasuwa, jak pod ziemią te co są Z zawory do wody. I tutaj pod dużym ciśnieniem będzie szła woda, będzie się rozbryzgiwała i zobaczymy, jaka fontanna z tego będzie. To jest pompa wrzucona do prywatnego stawku. Tu mamy rewizję jedną, drugą, na razie w niej wody nie widać, więc nie muszę się wdrapywać. Tu jest standardowo, jeżeli byśmy z hydrantu napełniali, o ile byśmy mieli zezwolenie, to jest klucz do hydrantu standardowego, takiego naziemnego, cak. Tutaj to jest do otwierania tych strażackich, bo to według mnie to są strażackie takie, w sensie to jest redukcja i to jest klucz do odkręcania właśnie wszystkich węży strażackich, nie tylko takich na przykład Bo to jest te samo fi. A jeżeli chciałbym zmienić na mniejsze, to tu jest redukcja właśnie. Tu wychodzi mniejsze. Zaraz chyba wam pokażę, jak wygląda. O! I tu jest mniejsze. To jest mniejsze. To jest większe, a tam u góry jeszcze mniejsze mamy. Takie tutaj trzy rodzaje. I to jest redukcja z dużego na średnie. Jakby trzeba było ten wąż przedłużać albo coś. Ten wąż jest sztywny, dlatego, żeby na przykład podłączyć go tutaj z tyłu i żeby wyciągnąć na przykład odpady komunalne, albo jakby nam się udało wjechać tutaj do tego stawku prywatnego, to byśmy pociągnęli pompą, tylko że nie umiemy jej obsługiwać, nie wiadomo, czy to działa i tak dalej. Ten wąż jest miękki, służy do tłoczenia, czyli pompowania w drugą stronę. Jeżeli chciałbym zawartość tej beczki przepompować do innego, drugiego stawku lub czegoś podobnego, to zrobiłbym to miękkim. Tutaj mamy troszkę fontan, troszkę to cieknie, ale nie jest źle. Zamykamy zawór ten u góry, to jest chyba nawet zawór bezpieczeństwa i zaraz będziemy chlapali. I będziemy polewali. Pierwsza próba. Trzeba włączyć wszystkie wałki. Jeszcze się nie kręci. O, wałeczek się kręci. O, trysnęło. Dobra, poszła woda. Zobaczcie, że to się kurzy już od samej wody. Ale zaraz, jak objedzie to dwa razy. Pierwsze jeżdżenie kurzy. Widzicie, jak jest strasznie sucho, trzeba polewać jednak te place, bo zobaczcie, ile spod samych kół teraz jak jedzie, ile kurzu dało. Here comes polewaczka. Jeszcze dwie rundy i będzie miał cały plac ochlapany. Widzicie, jak się kurzy, jak było niepolane? A zaraz jak przyjedzie ciężarówka, polane już nie będzie się tak kurzyło. Jedzie Adam. Zobaczymy, czy się będzie tak kurzyło, jak teraz przyjedzie po polanym. Zobaczcie, dużo, dużo mniej. Jeszcze to musi się troszkę rozjeździć, ale zobaczcie, już się kłęby jak za ciągnikiem nie robią. No chyba, że wjedzie na suche. Placek już mamy prawie cały już schlapany. Już się chyba woda nawet kończy. Tam Adam się ładuje. Jak to jest? Kierowco, załaduj się sam. Operator nie jest ci do niczego potrzebny. Tak zwane głaskanie, przyklepywanie, uklepywanie. Narada wojenna. Beczka już cała wychlapana. Jedziemy napełnić próżniowo go tym razem. Tak jak wóz asenizacyjny, tak jak szambiarkę. Pociągniemy pompą. Zobaczymy jak to się. Postanowiliśmy nie pompować pompą elektryczną, tylko zaciągnąć jak normalnie tutaj na podciśnieniu, czyli jak szambiarkę. Tutaj uszczelnione złącze, bo mieliśmy z tym problem. Tu podłączyliśmy beczkę, podciśnienie, no i dlaczego ja idę po placu, dlaczego tu nie ma tej beczki? <laughs> <laughs> Najpierw Bartek doszczelnił te zasuwy, włączył pompę na ssanie, otworzył, zaciągnął nawet całkiem sporo. No jak tak mocno zaciągnął, że jak gruchnęło, buchnęło, to <laughs> się wszystko rozsypało. Doszczelnił wszystkie tutaj, tu uszczelkę daliśmy zupełnie nową, na silikon też. Tutaj jest wylot, tu rozbryzguje, to widzieliście fontannę, a tu było podłączone tamta rura, co widzieliście nad tym prywatnym stawkiem. Jak buchnęło, gruchnęło, mam nadzieję, że to będzie widać, to budowa pompy pękła. Się zablokowało coś w środku, aż wałek stanął. Tu normalnie stanęła gdzieś, pozrywało. Ładnie tutaj szpileczki. To jest specjalnie zrobione tutaj z miększej bardziej śruby, bardziej miękkiej śruby, żeby właśnie się to rozwaliło, a nie narobiło diabła więcej. Jaki koniec tej historii z beczką? Trzeba kupić nową pompę, ją wymienić i dalej polewać świat. Także jak się podobało, dawaj łapkę, jak się podobało, daj suba, a ja kręcę dalej. Nara!